Laudetur. A więc mamy wzmożone wycie skrajnej prawicy, tej od miłości człowieka, która tę miłość chce najchętniej zaszczepić pistoletem maszynowym, z których rozwala wszystkich pod kliniką aborcyjną, tak jak to w Stany Zjednoczone dały nam przykład. No Stany dziś absolutnie przewodnik ludzkości. Gizela Jagielska, doktor Jędrzejko. Proszę Państwa, i wycie także w komentarzach pod naszymi filmami, jak to zamordowano dziecko, w pełni zdolne do życia. Weź durniu, tłuku jeden z drugim, poczytaj chociaż o osteogenesis imperfecta typ dwa, o tym, ile czasu może żyć takie dziecko w jakichś koszmarnych cierpieniach, bo nawet wyjęcie cesarskim cięciem dziecka powoduje spękanie czaszki, kości pękają właściwie od każdego ruchu. Mamy tu wyłącznie jakąś sedacyjną śpiączkę farmakologiczną przy dużych dawkach benzodiazepin i innych środków sedacyjnych i zerowe prawdopodobieństwo na jakiekolwiek życie. A więc tak, tak jak przy zespole Pataua, Edwardsa, mamy bezmiar cierpienia dla takiego noworodka, dla matki. I jeden z drugim święty mąż, święty mąż od palenia czarownic, wypraw krzyżowych, mordowania. Masz cierpieć. Bóg tak chce. Bóg za ciebie cierpiał. To cierp, jego mać sam. Cierp ty, ale nie masz żadnego prawa skazywać innych na cierpienie. Żadnego. Nie ma tu żadnej dyskusji. W przypadku zespołu Pataua, Edwardsa, tego, o czym mówimy. I co się dzieje? Mamy jakąś nagonkę internetową, ja nie mogę nazwać hejtem, podania czyichś danych osobowych i adresowych i wezwania do zabójstwa. Ja to zgodnie z przepisami obowiązującego kodeksu karnego nazywam nawoływaniem do zbrodni zabójstwa, podżeganiem do zbrodni zabójstwa i szczerze mówiąc, bardzo dziwię się tutaj tak lajtowym reakcjom prokuratury. Czy, znaczy, a może się nie dziwię. Jeśli rozumieć, że ci ludzie byli obsadzani przez dziesięć lat przez pana Ziobrę, to może nie należy się dziwić. Natomiast ten, kto wzywa do zabójstwa tej lekarki, podaje jej dane osobowe, powinien w tym momencie siedzieć w areszcie jako osoba, która dokonała czynu bardzo szkodliwego i bardzo niebezpiecznego w aspekcie społecznym. Pan Jędrzejko, doktor Jędrzejko, ginekolog, jasno mówi o tym przypadku z punktu widzenia aspektów merytorycznych. Opublikował też wstrząsający list pani pod pseudonimem Eutanazja Kowalska. Kobiety, która poddała się eutanazji, umierającej w ostatnim czwartym stadium przerzutów raka piersi, źle zdiagnozowanego na początku i pytającej, kim jesteście, wy ludzie wiary, żeby mnie i innych skazywać na cierpienie. I powiem jeszcze jedno, tak, umieranie we własnych odchodach w łazience po domowej próbie eutanazji, wycie z bólu nie uszlachetnia.
Jeśli wy tego chcecie i wasz Pan wam każe, to to kurwa mać róbcie. Zdaje się, że matka Teresa, która tak wychwalała cierpienie, sama żyła w pałacach i robiła niezły interes. Cierpieć kazała tylko tym maluczkim, więc cierpcie. Ale innym pozostawcie swobodę wyboru. Czy chcą wyjść z bólu, zwijając się we własnych odchodach, czy chcą umrzeć na własnych warunkach. Mam nadzieję, że czasy, kiedy Klecha, kiedy ciemny Klecha decydował o włożeniu do pieca na ileś zdrowasiek, już minęły. Ale nie wiem, patrząc na wiele komentarzy internetowych, całe setki pod niektórymi rzeczami, czy moja nadzieja jest uzasadniona. Tak czy tak. Sprawa jest chyba jasna dla każdego, kto myśli i ma choć trochę empatii i serca. A przecież wasz niby Bóg nakazywał: kochaj bliźniego jak siebie samego. W tym się wyraża twoja empatia katolików, wskazywaniu na cierpienie, na ból, na tarzanie się we własnych odchodach. Poczytajcie, co Jędrzejko pisze o eutanazjach domowych dokonywanych w Polsce, często przez zapicie alkoholem tony benzodiazepin, o umieraniu potem w męczarni we własnych odchodach. Często umieraniu nieskutecznym, które powoduje częściową śmierć mózgu, czy uszkodzenie niektórych ośrodków i jeszcze potem dalszy koszmar. Écrasez l'infâme! To wolterowskie odezwanie nic nie straciło na aktualności. Ciemnota i głupota wciąż żywa. Ramen.